Cześć wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. Dzisiaj przychodzę z book haulem, drugim na tym kanale. Mam do pokazania kilkanaście nowych książek. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałam, jest to drugi book haul na tym kanale. Od nagrywania pierwszego minęło już trochę czasu i przybyło trochę książek. Mam tutaj niespełna 20 chyba. I wydaje mi się, że to wszystkie, ale możliwe, że o jakiejś zapomniałam. Przyszła gdzieś niedługo po nagraniu tego pierwszego, ale myślę, że te, które pokażę, są ciekawe. Nie pokazywałam większości jeszcze nigdzie. Część z nich to książki, które już czytałam albo słuchałam w audiobooku, a czytałam w e-booku i nie miałam ich po prostu fizycznie, dlatego je zamówiłam. Właściwie nawet większa część. Część dostałam od wydawnictwa, dwie książki tutaj są Kuby, no ale pokażę wszystkie. Także nie przedłużając, zacznijmy. I pierwszą książką, którą złapałam, jest Pudełko z guzikami Gwendy. I jest to książka autorstwa Stephena Kinga i Richarda Chizmara, jeżeli tak się czyta. No i jest to taka bardzo krótka książka, taka nawet powiedziałabym bardziej podchodząca może pod opowiadanie. Znajdujemy się, przenosimy się do Castle Rock. Jest to takie miejsce dosyć kojarzone ze Stephenem Kingiem. No i główną bohaterką jest tutaj Gwendy, no i to tytułowe pudełko z guzikami, pudełko, no właśnie, pudełko z guzikami. No i te guziki mają pewną szczególną moc. Tak wygląda obwoluta, a tak wygląda książka pod obwolutą. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo mi się właśnie podoba to wydanie, dlatego też chciałam mieć je na półce. Również jest ono ilustrowane, także polecam. Jest też kontynuacja. Ta książka jest od wydawnictwa Albatros. Nie pamiętam teraz, takie właśnie są niektóre ilustracje. Nie pamiętam teraz tytułu tej kontynuacji. Jest na pewno Gwendy w tytule. Ogólnie polecam. Taka krótka forma. Taka, myślę, że kingowska. Taka dosyć typowo. No, więc jeżeli ktoś chce sięgnąć po Kinga, to i w takiej krótkiej formie, to polecam właśnie tę książkę. I dalej. Następna książka to Ogrody Księżyca, opowieść z Malazańskiej Księgi Poległych. Tak ta książka wygląda od wydawnictwa MAG. Tak, od wydawnictwa MAG. Jest to pierwszy tom i ta książka jest dla Kuby. Ja o niej za wiele nie wiem. Sprawdziłam sobie przed filmem, że jest to fantastyka science fiction, tak przynajmniej lubimy czytać, klasyfikuję tę książkę. Krwawa i wyczerpująca wojna trwa już 12 lat. Coś tam, coś tam. No. Także ja tylko tak pokazuję, bo przyszła i bardzo mi się podoba. Lubię takie twarde właśnie wydania. Dosyć gruba. Też ma ten taki sznureczek do zaznaczania. Także pokazuję. Nie wiem, czy będę ją czytać, może kiedyś, na razie na pewno nie. No ale taka książka przyszła. Kolejna książka to Kwiaty dla Algernona i jest to książka, którą przesłuchałam na wakacjach.
I którą trochę żałuję, że jej nie czytałam, bo jednak inaczej się na pewno podeszłoby do tej książki czytając, bo jest to dziennik. Jest to dziennik Charlie'ego. Ja myślę, że dużo osób o tej książce słyszało. Ja sama miałam ją przeczytać już od, myślę, że 2, jak nie 3 lat. Za każdym razem, kiedy widziałam gdzieś okładkę, to miałam się taką chęć przeczytać ją. Ale to jest książka wydawnictwa Rebis i oni mieli jakiś czas temu właśnie jej dodruk, bo chyba, nie wiem, czy ta książka była wyprzedana. No, tak jak mówię, ja jej słuchałam, ale zamówiłam sobie od razu po powrocie jakby z wakacji. No jest to wzruszająca historia. No, ja już chyba wspominałam kiedyś, że rzadko płaczę czytając książki. No to tak pamiętam, że kończyłam tę książkę wracając autokarem. Już tak było późno i dosłownie tą ostatnią tam godzinę słuchałam w tym autokarze i po prostu łzy mi leciały po twarzy. No jedna z piękniejszych książek, jakie przeczytałam. Ja może przeczytam fragmencik tutaj z tyłu. 32-letni Charlie Gordon jest upośledzony umysłowo, ma iloraz inteligencji na poziomie 68 punktów. Dwaj naukowcy z uniwersytetu, profesor jeden drugi, prowadzą badania nad wzrostem inteligencji. Udało im się już za pomocą zabiegu chirurgicznego zwiększyć zdolności umysłowe myszy o imieniu Algernon i teraz chcą przeprowadzić taki sam eksperyment na człowieku. Przepraszam, że nie czytam nazw, ale nie chcę po prostu ich przekręcić. No i to jest jakby taki krótki opis, który no właśnie nie jest żadnym spoilerem, a idealnie jakby oddaje sens. No i tak jak mówię, jest to dziennik. I dziennik prowadzi Charlie, czyli ten 32-latek. No i na początku czytając, no słuchając, no jakby ja słuchałam, zastanawiałam się, co się dzieje, bo jakby nie wiedziałam, w jaki sposób ta książka jest napisana, a jakby ten 32-latek, który jest upośledzony właśnie umysłowo, popełnia mnóstwo błędów w tym dzienniku, które jakby czytając na pewno bardziej by wybrzmiały, ale właśnie słuchając też zauważyłam, że jest po prostu mnóstwo poprzekręcanych słów, no jakby jakaś tam składnia, tutaj ortografia oczywiście też, no bo po prostu on pisze ten dziennik. No i im idziemy dalej w las, tym widzimy tą jego przemianę, tym widzimy, co się dzieje na tym właśnie uniwersytecie, jak idą te badania i tak dalej. No już jakby nie chcę więcej mówić, żeby nikomu też nie zepsuć lektury, ale bardzo polecam tę książkę. Jest to na pewno jedna z, myślę, że nawet mogłabym powiedzieć, że z 5 najlepszych książek, jakie czytałam. I ona we mnie jeszcze gdzieś tam cały czas pracuje, bo mówię, dosłownie 2 tygodnie temu ją skończyłam, nawet niecałe, no niecałe 2 tygodnie temu. Ale polecam, naprawdę, jeżeli chce ktoś przeczytać coś wzruszającego, coś takiego też, co skłania do refleksji, bo ta książka mocno skłania do refleksji, no to jak najbardziej już nie wiem, czy chcę się rozwodzić. Bardzo możliwe, że w ogóle nagram osobny film o niej, się tak cały czas przymierzam do filmów takich o konkretnych książkach i ona jest na pewno wysoko na liście, także Kwiaty dla Algernona bardzo polecam. Może teraz złapię coś weselszego. Postaram się w ogóle, żeby ten film nie miał cięć. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I kolejna książka to Terry Pratchett. Bogowie, honor I Ankh-Morp. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam. I jest to znowu książka dla Kuby. On teraz czyta właśnie książka po książce ze świata dysku. No i to jest chyba, tam później ten świat dysku się rozchodzi i to jest chyba książka z tej ścieżki Straż, tak mi właśnie podpowiadał przed nagrywaniem. Także ona ma jakoś, ta już ma tam z 330 stron i jest od wydawnictwa Pruszyński. Także pokazuję, już któryś raz właśnie te książki pokazuję, już chyba z 5-6 mamy na naszych półkach, także ja na razie, tak jak wspominałam, kiedyś czytałam jedną, ale pewnie kiedyś wrócę. Także tak. Dalej przepiękna książka, a będzie to Rebeka. I ja mam z tej serii butikowej od Albatrosa właśnie moją kuzynkę Rachelę. Już ją też pokazywałam chyba przy najpiękniejszych książkach właśnie na mojej półce. Ta również jest przepiękna. Ja jej słuchałam już bardzo dawno, już myślę, że z rok temu w audiobooku. Mi się książka podobała, nie za bardzo mogłam przełknąć główną bohaterkę. Jakoś ona mi zupełnie nie przypadła do gustu, ale uważam, że książka jest w porządku, ma fajny klimat, to na pewno. No i jakby jest jeszcze taka wersja, znaczy wersja filmowa okładki. I ona mi się o dziwo też podoba, bo zazwyczaj te książki, które mają filmowe okładki, nie za bardzo mi się podobają, a ta właśnie z Rebeki mi się dosyć podoba, no ale stwierdziłam, że jak mam tę drugą w tym wydaniu, to ładnie będą razem wyglądały, więc wreszcie po czasie, bo już kilka razy ją miałam w koszyku, ale kilka razy zawsze jednak wybierałam coś innego, no to zdecydowałam, że wezmę tę, no i mam. I tak jak mówię, bardzo fajny klimat, film mi się chyba bardziej podobał, szczerze mówiąc. Następna książka, jest to druga część. Jest to druga część książki, którą już czytałam i teraz nie pamiętam, jak się nazywała pierwsza. No nieważne. Jest to książka Biały Żar od wydawnictwa Fabryka Słów. Właśnie niedawno otrzymałam tę książkę. I Płoń dla mnie. O, dobrze, że było na początku, aż głupio mi było, bo bardzo mi się podoba. To jest fantastyka. I to jest fantastyka, to jest takie urban fantasy. Ja o niej mówiłam właśnie na Instagramie, jest moja recenzja. Aż się nie spodziewałam, jak ją czytałam, że tak mi przypadnie do gustu. Ona mi trochę przypominała poniekąd, ja wtedy ja już chyba też o tym wspominałam, że przypominała mi taki serial The Boys. Jest taki serial właśnie na Amazon Prime i ja go jakiś czas temu oglądałam. Może nie, no nie zupełnie, ale ma takie wątki, które mi coś przypominają. Ja jej jeszcze nie czytałam, bo właśnie jak wróciłam, no nie wczoraj właściwie ona przyszła dopiero. Także jest jeszcze przede mną lektura, ale nie mogę się doczekać. Nie mam teraz przy sobie okładki, może ją gdzieś tu wyświetlę tej pierwszej części, bo właśnie ona była taka cała fioletowa, a ta jest taka cała czerwona. I to jest jedna z opcji, bo wydawnictwo Fabryka Słów wydaje tę książkę, tę serię w dwóch oprawach graficznych. I może też właśnie wyświetlę tutaj tą drugą opcję. Ja sobie wybrałam tę, jakoś tak mi bardziej przypada do gustu, ale ta druga też jest całkiem ładna, także ogólnie książkę polecam i też właśnie to, że można sobie wybrać, jaką oprawę graficzną chcemy mieć na półce, jest bardzo fajne, także a jak przeczytam tę drugą, zobaczymy, czy będzie tak samo dobra jak pierwsza, to na pewno dam znać na Instagramie. I dalej.
Również jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam, a na pewno w przeciągu ostatnich miesięcy. A jest to Ukochane równanie profesora. Tutaj wydawnictwo Tajfuny. Tajfuny, tak. Bardzo cienka książka, ja ją czytałam w e-booku. I to jest pierwsza i jedyna książka jak na razie z tego wydawnictwa, którą czytałam. I wiele osób ją polecało. Bardzo często ją widzę na Instagramie, tak samo jeszcze książkę coś tam Cisza, żałobny zgiełk, teraz niestety nie pamiętam dokładnie, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, o dokładnie. I ona też jest na mojej liście, właśnie też już mam e-booka ściągniętego, jeszcze się za nie zabrałam. No ale ta książka opowiada właśnie o profesorze, o matematyku, o właśnie, który jest taki trochę może dziwny, ma taką pewną przypadłość, może nie wiem, czy to będzie spoiler, czy nie, ale nie będę o tym wspominać. No i właśnie on ma opiekunkę, znaczy potrzebuje opiekunki, która mu gotuje, tam trochę sprząta w domu i tak dalej. No i trafiamy w historię naszej, jednej z właśnie z bohaterów, naszej głównej bohaterki, która zostaje opiekunką profesora. Ona ma również syna młodego. No i to jest taka historia, nie pamiętam już jak to było w czasie, czy kilku tygodni, czy kilku miesięcy, życia właśnie w tym domu profesora, poznawania profesora, jego przyzwyczajeń, jego historii. No i ta historia właśnie wygląda. Jest również wzruszająca, bardzo taka... Ona jest właśnie o matematyku i ta matematyka dosyć mocno wybrzmiewa w tej książce. I mimo, że no, może to nie jest do końca mój też zakres zainteresowań, to książkę się czytało bardzo dobrze, przyjemnie, nie musiałam sobie jakichś tam przerw robić i bardzo szybko ją pochłonęłam właśnie. Także jeżeli ktoś się nad nią zastanawia, słyszał o niej, to zdecydowanie jest godna polecenia. Jej dałam 5 gwiazdek na 5 i zdecydowanie była tego warta. Także tak. Następna książka to jest książka jedyna chyba z tych, które sama kupiłam, której jeszcze nie skończyłam, ale właśnie słucham jej w audiobooku i planuję ją dokończyć właśnie w papierze. A jest to książka moja trzecia, Neila Gaimana, Księga Cmentarna. Ona jest jeszcze nawet, specjalnie wczoraj nie zdejmowałam, żeby pokazać, że jest jeszcze w folii. Także od razu po nagraniu sobie ją zdejmę oczywiście. I tak, ja czytałam Amerykańskich Bogów i to już no, całkiem dawno, myślę, że z 2 lata temu. I czytałam Koralinę. Koralinę chciałam również jakby przy tym zamówieniu sobie domówić, ale nie było jej na Empiku, bo zamawiałam właśnie z Empiku akurat i nie wiem, czy ona jest wyprzedana, czy akurat w Empiku jej nie było. Muszę się zainteresować, ale też chciałam ją mieć na półce. No a właśnie teraz sobie też zaczęłam pod koniec wakacji słuchać tej księgi cmentarnej i mi się bardzo podoba jak na razie. Także stwierdziłam, że na pewno będę chciała mieć na półce, także sobie zamówiłam. No i tak jak mówię, jest to moja trzecia książka. Każda z tych książek, tak jak na przykład czytam Stephena Kinga, czy no nie wiem, innego autora, którego kilka książek już czytałam, to zawsze widzę jakieś podobieństwa, a mam wrażenie, że to jest moja trzecia książka Neila Gaimana i one wszystkie były zupełnie różne. Znaczy, że nawet Nawet nie wyczuwam takiego może czegoś typowego dla autora. Może jeszcze za mało tych książek przeczytałam, ale no mam wrażenie, że właśnie zupełnie różne historie opowiada i w zupełnie różny sposób, ale może to jest tylko takie moje wrażenie. Z tych trzech, które czytałam, to powiem Wam, że chyba najbardziej jak na razie mi właśnie ta Księga Cmentarna się podoba. Amerykańscy bogowie w ogóle są dosyć grubi, znaczy ta książka jest właśnie dosyć gruba. I co? No i ta historia była fajna, ale fajna. Koralina, ja miałam do Koraliny takie podejście, trochę takie z dystansem, bo ja pamiętam jak dzisiaj film i jak ja się bałam tego filmu. Nie pamiętam, ile miałam lat, ale byłam chyba w kinie i z rodzicami. I no myślę, że większość wie, że później tam się pojawiają ci z tymi oczami, guzikami. Ja byłam po prostu przerażona tym filmem. Naprawdę, jakieś takie miałam ciarki, aż jak go oglądałam. No i później jak czytałam tę książkę, to miałam taki też dystans, ale ogólnie historia jest całkiem ciekawa. No a tutaj od początku się wciągnęłam i od początku jestem bardzo zainteresowana tą historią, także myślę, że to może być mój faworyt wśród właśnie książek Neila Gaimana, ale zobaczymy, jak skończę. Na razie pokazuję, że przyszła. Było małe cięcie, bo mi się kończył czas nagrywania, ale już lecimy dalej. Płonąca wieża, czyli piąty tom Benjamina Ashwooda, piąty i przedostatni, czyli czekamy na ostatni tom serii o Benku. Jest to mój patronat, tak jak już wspominałam kiedyś. No i tak, piękna, piękna jest w ogóle, ja uwielbiam te okładki i to, że one tak pięknie wyglądają na półce ze sobą. Także tak, ja na pewno jeszcze będę pokazywać. Niedługo wrzucam post właśnie o tej części. Ja już też wspominałam, że ta seria z każdym tomem się rozwija i to jest naprawdę niesamowity przykład serii takiej, która progresywnej powiedzmy, czyli która od pierwszego tomu idzie cały czas właśnie w górę. Dlatego trochę się obawiam następnego tomu, tego szóstego. Jeszcze go nie czytałam i po prostu chciałabym, żeby on zapiął taką ładną klamrą całą tę serię. Także trzymamy kciuki i zobaczymy. No już się nie mogę doczekać, ale z drugiej strony trochę przykro, bo jednak taka długa historia z tym cyklem u mnie. No i zawsze szkoda, jak się kończy. No ale mam nadzieję, że skończy się dobrze. Już też nie przedłużając, bo widzę, że już trochę nagrywam, <laughs> także lecimy dalej. Kolejna książka Cool for the Summer. I jest to od wydawnictwa Bia i to jest imprint Horyzontu, z tego co pamiętam. Jest to dosyć króciutka książka. Dokładnie jak nagrywam ten film, to dzisiaj prawdopodobnie będzie recenzja tej książki na Instagramie, także zapraszam. Taka lektura, no właśnie, młodzieżowa, taka myślę, że typowa młodzieżówka, piękna w ogóle jest okładka, piękne są kolory. Może nie do końca moje klimaty, ale fajnie było się oderwać od takich cięższych lektur i sobie coś takiego. Czasami niektórzy lubią właśnie takie, niektórzy ogólnie lubią takie książki. Ja lubię sobie coś takiego od czasu do czasu właśnie przeczytać, żeby się trochę oderwać od tych cięższych lektur. Także tak. Dalej książka Wybór Damy, bardzo ciekawa książka, o której pewnie też trochę powiem. Jest to książka od wydawnictwa Insignis. I jest to książka romantyczna, taki romans, co u mnie jest zdecydowanie niespotykane, żebym czytała takie książki, ale to jest nie byle jaki romans, ponieważ jest to książka interaktywna, a dokładnie, ja może pokażę, mam nadzieję, że da radę, no tutaj akurat O, taki fragment. Kiedy czytamy, na końcu pewnych stron mamy takie przypisy, powiedzmy. I na tych przypisach, przy tych przypisach możemy dokonać wyboru. Czyli albo pójść w jedną stronę, albo w drugą i wtedy książka przenosi nas na konkretną stronę. Czyli nie czytamy tej książki od początku do końca ciągiem, tylko przeskakujemy. I to jakby my dokonujemy wyborów, co chcemy zrobić. Czyli przykładowo, no książka opowiada o pewnej damie, tak, to jest ogólnie XIX wiek, tak, XIX wiek. No i wiadomo, bale, jakieś suknie, coś tam, coś tam. No i właśnie ona, no to jest romans, tak? Czyli ona musi wybrać, jakby dokonywać wyboru mężczyzn, czy jakiejś swojej tam drogi w tej miłosnej. No i właśnie są jakieś różne sytuacje. No i przy niektórych z tych sytuacji ona ma wybrać właśnie, znaczy ona, no my jakby za nią, mamy wybrać, jak postąpimy, za kim pójdziemy, co zrobimy. No i tak właśnie ta historia się toczy. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa książka i tak jak chyba wspominałam na Instagramie, nie wiem i nie czytałam na pewno, a nie wiem, czy jest taka, która ma podobną budowę. Jeżeli tak i ktoś wie, że ma, to ja bardzo chętnie przyjmę polecajkę, bo bardzo dobrze się przy tym bawiłam. I mimo, że ja tego może tak nie do końca, może nie do końca ja to tak oceniam literacko w tym momencie, ale bardzo ciekawa historia, to znaczy ciekawa historia, ciekawy sposób przedstawienia historii, o tak. Także chętnie na pewno bym sięgnęła po podobną książkę, może nawet nie koniecznie właśnie romans, a jakiś, nie wiem, kryminał czy coś innego, który jest podobnie zbudowana, dlatego jeżeli znacie takie książki, to napiszcie w komentarzu. No, z mojej strony, jeżeli ktoś lubi romanse, to na pewno mu się to spodoba, a jeżeli nie, to i tak bym spróbowała właśnie w takiej formie sobie poczytać. I lecimy dalej. Książka Święto Ognia, Jakub Małecki, moja chyba już czwarta książka tego autora. Bardzo lubię, polecam wszystkie książki, znaczy wszystkie. Ja czytałam właśnie kilka i to jest mój faworyt. To i chyba Horyzont. Jakby te dwie książki na pewno są u mnie w topce. Ja ją słuchałam właśnie w audiobooku, dlatego sobie wreszcie kupię, już jakiś czas temu, ale kupiłam sobie w papierze, bo jest zdecydowanie tego warta. Również oceniałam ją na 5 gwiazdek. No tak jak mówię, jedna z jego lepszych książek, które ja czytałam. No i ona jest poprowadzona z dwóch perspektyw. Córki, jakby jest ojciec i dwie córki i jest poprowadzona z perspektywy jednej córki i z perspektywy ojca, z tego co pamiętam. Wzruszająca, również taka troszkę cięższa. Myślę, że no to nie jest taka zupełnie lekka lektura, ale zdecydowanie, znaczy ja chyba nie czytałam, żadna z książek Małeckiego, które czytałam, nie były lekką lekturą, więc to może od razu też warto zaznaczyć, ale autor zdecydowanie warty, żeby go poznać i myślę, że Święto Ognia albo właśnie Horyzont to są dobre książki, które zdecydowanie polecam. No i myślę, że nawet to Święto Ognia jest dobre na rozpoczęcie przygody właśnie z autorem. Kolejna książka to znowu Stephen King.
I jest to i Ben Vincent? Tak mi się wydaje, czy to jest jakiś pseudonim? Nie, to są dwaj autorzy. Tak, ze Stephenem Kingiem czytam, nie jestem pewna, czy to jest pseudonim, czy to jest drugi autor, ale nie, to jest drugi autor. I to jest 17 podniebnych koszmarów. A książkę kupiłam za 10 zł w jakiejś gazecie. Teraz już nawet nie pamiętam tytułu tej gazety, ponieważ to była po prostu jakaś kobieca taka prasa, powiedzmy. Ja ją kupiłam tylko ze względu na książkę, później gazetę oddałam. I to są właśnie opowiadania, tak jak tutaj tytuł mówi, i aktualnie czyta je Kuba, tam chyba już kilka przeczytał, mówi, że spoko. Ja na razie jeszcze po nie nie sięgałam, kupiłam ją tylko ze względu na to, że jest Stephen King, to się przyznaję. No ale może jak to są opowiadania, to może sobie kiedyś będę podczytywać. I już zmierzając ku końcowi, Powierniczka opowieści, książka znowu od wydawnictwa Insignis i jest to chyba taka obyczajówka z wątkiem romantycznym. Szczerze mówiąc, ja ją dostałam niedawno i jeszcze za wiele o niej nie wiem. Będę ją czytać w najbliższym czasie i wtedy powiem coś więcej. Tutaj ładnie się świeci na okładce, także ją tylko tak pokażę. Przedostatnia książka jest to Gdy zgasną światła Blackout, chyba tak to się czyta. Tutaj znowu Bija i Horyzont. I tutaj również jeszcze jej nie czytałam, teraz również zacznę ją czytać. I też na razie nie jestem pewna za bardzo, o czym ona jest, już nie pamiętam, bo ja jakby się na nią umawiałam przed wyjazdem na wakacje i teraz niestety się dopiero odgrzebuję i już teraz nie pamiętam. No ale pokazuję, mam fajną taką czarną okładkę matową, bardzo ładna. Nagrywałam już ostatnią książkę, kiedy zadzwonił kurier, także pokażę szybko jeszcze raz. Jest to ostatni raz wydawnictwa poznańskiego z serii skandynawskiej. Będzie jej recenzja na Instagramie. Ja z tej serii mam jeszcze książkę Początki, albo Początki chyba, taką zieloną, którą polecałam i uważam, że jest świetną lekturą. Bardzo mi się podobają te okładki tej serii. Wszystkie są inne i takie pasujące mimo wszystko do siebie, różne, różnorodne kolorystycznie. No i tak jak mówię, Będzie jej recenzja, już się zawiesiłam, dużo tych książek. Ja ogólnie ostatnio też czytałam w e-booku i słuchałam w audiobooku dwóch książek o Islandii, ale ja o nich powiem może innym razem. I to wszystkie książki, które chciałam pokazać. Trochę ich było. Ja zawsze lubię, jak przychodzą nowe książki. Teraz tak naprawdę one wszystkie czekały na nagranie tego book haula i leżały sobie poza półką, więc teraz przyjdzie czas na to, żeby je gdzieś poustawiać. I tak jak całkiem niedawno kupowaliśmy trzeci regał, tak jest on już prawie cały zapełniony, więc no, miejsca zaczyna brakować, ale to tylko cieszy. Ja bardzo lubię zbierać książki i wiedzieć, że ta biblioteczka się zapełnia. Dziękuję bardzo za oglądanie. Może któraś z książek Was zaciekawiła, albo macie sami jakieś polecenia nowych książek, które niedawno do Was przyszły, to oczywiście chętnie skorzystam z tych poleceń. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.